Czekaj, bo ty masz na, ty masz na K B?
Nie. Dobra, jest live, jest live, jest live.
Okej, to Dobra.
Spokojnie, już jest live.
Sprawdzam.
Muszę to sprawdzić.
Powinien być. Jest, jest, jest.
A publiczny musisz dać, bo pewnie masz niepubliczny.
Jest na publicznym.
Dobra, jest.
O, jest.
No mówiłem, że jest.
Wejdę na live'a, zobaczę, czy opóźnienia nie.
Elo Dex, witam z powrotem. Ej, kto to jest ten Dex tak w ogóle?
To nie ja.
Ktoś się pytał o serwer.
No to ja jestem, wiesz czym.
A, dobra, mordo. Takie, kto to jest?
A jak się nazywa ten serwer?
tab m c kropka p l.
Tab M C kropka p l.
tab m c kropka p l, okej.